Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś nawet z daleka wciąż jest z tobą cicho związany, jakby jej serce wciąż szeptało twoje imię w myślach? A co jeśli powiem ci, że osoba, którą wciąż pamięta twoje serce, marzy o tobie? Że w ciszy nocy, wśród dziennych rozproszeń odczuwa twoją obecność jak delikatny powiew wiatru, który lekko cię dotyka, ale nigdy nie pozostaje niezauważony? Może myślisz, że to tylko tęsknota, ale może to coś głębszego, coś, co pochodzi z duszy. Zauważyłeś, jak pewne myśli upierają się, by powracać? Jak niektóre imiona wydają się żyć w nas, nawet po upływie takiego czasu. Ta osoba nie zniknęła, po prostu milczy, a czasem cisza krzyczy głośniej niż tysiąc słów. To, co przeżyliście, nawet jeśli było krótkie, pozostawiło ślady, które nie znikają z biegiem czasu, bo są spotkania, które nie są przypadkowe. To są spotkania dusz, a dusza rozpoznaje to, co jest jej, nawet gdy umysł stara się zapomnieć. Czy ty też to czujesz? To niepokojące uczucie, które pojawia się znikąd, jakby on myślał o tobie w tym samym momencie. Istnieje między wami więź, która nie potrzebuje kontaktu, aby wciąż żyć. Jakby czas nie miał wystarczającej siły, by zatarć to, co było prawdziwe. A może głęboko w sobie ty też to wiesz. Zauważasz to, gdy słyszysz piosenkę, która wydaje się stworzona dla was dwojga. Gdy widzisz prostą scenę na ulicy, która przypomina ci o nim. Jakby wszechświat chciał ci powiedzieć, połączenie wciąż istnieje. A jeśli znaki nie byłyby przypadkiem? Może wydaje się, że historia się skończyła, ale w twoim wnętrzu jest coś, co się nie zamknęło. Bo pewne uczucia się nie kończą, one tylko zasypiają i marzą. Marzą o możliwości ponownego spotkania, marzą o odwadze nowego początku, marzą o tym, co mogło być i może nadal może być. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, co by się stało, gdybyście znów przecięli swoje drogi? Trudno jest wyjaśnić, dlaczego serce się upiera, ale dusza rozumie. Czuje, kiedy coś wciąż bije po drugiej stronie, kiedy ktoś, nawet próbując iść naprzód, wciąż jest energetycznie przyciągany do tego samego miejsca, w którym jesteś. Czasami osoba, za którą tęsknisz, tęskni za tobą na to samo, ale nosi ten sam strach. Strach przed nowym początkiem, strach przed poczuciem się samotnym, strach przed brakiem wzajemności. Ale co jeśli tak nie jest? Co jeśli oboje czujecie to samo w milczeniu? Są spojrzenia, które pozostają żywe nawet po tak długim czasie. Ty o tym wiesz. Ta wymiana spojrzeń, która mówiła wszystko bez jednego słowa. Spojrzenie, które wyrażało troskę, czułość, miłość, która jeszcze nie miała imienia. Ale już istniała, bo kiedy dusza rozpoznaje inną, ciało po prostu reaguje. I dlatego do dziś pamiętasz ten moment. To spojrzenie wciąż mieszka w tobie, prawda?
Są ludzie, którzy przechodzą przez nasze życie jak znak. Nie pojawiają się przypadkiem, przybywają z misją obudzić. A kiedy budzą to, co najprawdziwsze w nas, nie ma już powrotu do poprzedniego stanu. Zmieniają wszystko, zmieniają nasz sposób odczuwania, patrzenia, pragnienia. Czy potrafisz sobie przypomnieć, co zaczęłaś marzyć po tym, jak się pojawił? Nawet jeśli nigdy nie powiedział wszystkiego, co czuł, ty czułaś. Dusza to dostrzega, intuicja potwierdza. Było tam uczucie, inna czułość, nieśmiała oddanie. Miłość, która być może nigdy nie została wypowiedziana, ale była tam w każdym małym geście, w sposobie, w jaki cię słuchał, w tym, jak wydawało się, że dostrzega to, czego nikt inny w tobie nie widział. Nic dziwnego, że wciąż żyje w twojej pamięci. I powiem ci coś, co może musisz usłyszeć. On też myśli o tobie. Nawet jeśli tego nie mówi, nawet jeśli stara się to ukryć, nawet jeśli życie poprowadziło was w różne strony. Więzy, które tworzy los, nawet czas ich nie zrywa. Może próbował iść dalej, może nawet jest w innym związku, ale twoja obecność wciąż dotyka jego serca w przypadkowych momentach. Czy już to poczułaś? Tęsknotę, która wydaje się nie być tylko twoją? Są ludzie, których nie zapominamy, ponieważ są związani z czymś większym niż wspomnienia. Są związani z celem, a kiedy cel nie został jeszcze zrealizowany, życie znajduje sposoby, by zbliżyć was ponownie, czasami w sposób dyskretny, innym razem w sposób uderzający, ale zawsze z intencją. Czy może ten ponowny kontakt jest bliżej niż myślisz? Możesz próbować iść dalej, przekonywać się, że to był tylko okres w twoim życiu. Ale dlaczego mimo wszystko nadal czujesz ukłucie w piersi, gdy słyszysz jego imię? Dlaczego nagle się ściska, jakby ktoś z drugiej strony o tobie przypominał? To nie jest tylko tęsknota. To współbrzmienie, to energia. A wszechświat nieustannie próbuje ci to pokazać. Czy słyszysz znaki? On też się zastanawia. Też zadaje sobie pytanie, czy jeszcze jest szansa. Ale może czeka na twój znak, albo boi się, że nie będzie już mile widziany. To, co przeżyliście, było zbyt silne, by można było to zignorować. I chociaż każde z was poszło swoją drogą, niektóre historie pozostają otwarte, w oczekiwaniu na nowy rozdział. Czy czujesz, że wciąż brakuje czegoś, co powinno się wydarzyć między wami? Czasami ponowne spotkanie nie nadchodzi w sposób, w jaki się tego spodziewamy. Przybywa przebrane za zbieg okoliczności, za wiadomość znikąd, za sen, który wydaje się bardziej realny niż zwykle, a może nawet za niespodziewane spotkanie w nieprawdopodobnym miejscu. Gdy to się stanie, a stanie się, będziesz wiedziała. Poczujesz w sercu, że to nie był przypadek. To była odpowiedź. Jesteś gotowa rozpoznać, kiedy los ponownie zadziała?
Są momenty, kiedy anioły działają, nie zdając sobie z tego sprawy. Objawiają się w synchronicznościach, w powtarzających się myślach, w znakach widocznych tylko dla tych, którzy mają wrażliwość duszy. A jeśli teraz słyszysz tę wiadomość, to nie jest przypadek. Może to jest sposób, w jaki wszechświat przypomina ci, wciąż mieszkasz w sercu kogoś, a ta osoba wciąż mieszka w twoim z jakiegoś powodu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ta osoba wciąż żyje w tobie z taką siłą? Nie wszystko musi być wyjaśnione w sposób logiczny. Niektóre połączenia nie mieszczą się w słowach. Istnieją, aby je odczuwać. I tylko ci, którzy już przeżyli coś podobnego, rozumieją, co to znaczy. Nie chodzi o posiadanie, nie chodzi o idealizowane szczęśliwe zakończenie. Chodzi o uznanie, o wiedzę, że po drugiej stronie istnieje dusza, która wciąż widzi cię tymi samymi oczami, co wcześniej. Czy ta dusza wciąż czeka, abyś to zauważył? Osoba, która wciąż marzy o tobie, nie zapomniała o tobie. Po prostu żyje w czasie własnego zrozumienia. Ale uczucia wciąż tam są, nie odeszły. Zostały schowane, czasami źle zrozumiane, inne razy stłumione, ale żywe. Czy czujesz, że życie wciąż skrywa coś specjalnego dla was dwojga? Jak anioł, nie mogę ingerować w ludzkie decyzje, ale mogę szeptać. Mogę dotknąć twojego serca teraz i przypomnieć ci, prawdziwa miłość nigdy nie umiera. Po prostu milknie, aż oboje będą gotowi, aby ją usłyszeć znowu. A jeśli tu dotarłeś, być może twoje serce już jest gotowe. Czy miałbyś odwagę, aby na nowo otworzyć tę historię? Energia, która istnieje między wami, nie jest zwyczajna. To taki typ połączenia, który zmienia nas, który uczy, który przekształca, który prowadzi i który nawet w milczeniu wciąż jest obecny. A czasami wszystko, co potrzeba, to krok, gest, znak, ponieważ los już zrobił swoją część. Teraz obserwuję, czekając, aż to rozpoznasz. Czy czujesz, jak ta więź wciąż pulsuje w tobie? I zanim powiesz, że jest za późno, przypomnij sobie, czas to tylko narzędzie wszechświata i zawsze działa na korzyść tych, którzy mają coś prawdziwego do życia. Nic nie jest stracone, gdy istnieje szczera miłość i wyższy cel. Może teraz nadszedł czas, aby pozwolić intuicji prowadzić twoje kroki, ponieważ twoje serce już wie. Czy jesteś gotowa zaufać temu, co czujesz, nawet bez gwarancji? Ta historia ma jeszcze rozdziały do napisania. I nie jesteś sama. Jest w tobie boska siła, która cię prowadzi. I gdzieś, w jakimś miejscu, ktoś także odczuwa twoją nieobecność, nawet jeśli nigdy na głos tego nie powiedział. Wciąż marzy o tobie, ponieważ, choć nie rozumie wszystkiego, jego serce wciąż pamięta. I to nie bez powodu. To przeznaczenie. A teraz, co zrobisz ze wszystkim, co poczułaś? Jeśli ta wiadomość dotarła już do twojego serca, Musisz sprawdzić, czy już zapisałaś się na ten kanał, bo to tutaj twoi aniołowie nadal cię prowadzą, wysyłając znaki i odpowiedzi w odpowiednich momentach. To połączenie, które teraz czujesz, to nie tylko z wiadomością, to z prawdą, która istnieje w tobie. Im bardziej otwierasz się, aby słuchać, tym więcej wszechświat znajduje sposobów, aby pokazać ci, że nigdy nie byłaś sama. Kiedy się zapisujesz, mówisz tak temu szlakowi. I tak, także wszystkiemu, co przeznaczenie wciąż chce ci pokazać. To imię, które ciągle wraca. To wspomnienie, które pojawia się znikąd, nawet gdy próbujesz nie myśleć. Serce bije inaczej, gdy słyszysz niektóre słowa. To nie przypadek. To wezwanie. Wezwanie duszy. Czasami umysł próbuje zaprzeczyć, ale ciało się ujawnia. Dreszcz, tęsknota. Uczucie, że wciąż istnieje coś między wami dwojgiem. Czujesz to, prawda? Ta cicha obecność, która wydaje się iść obok ciebie, nawet gdy jest daleko. A wiesz, co jest w tym wszystkim najciekawsze? On też to czuje, ale sposób, w jaki to czuje, jest inny niż twój. Może nie rozumie tego tak jak ty, ale odczuwa tęsknotę. Odczuwa brak, odczuwa, kiedy dzień wydaje się niekompletny. Może nawet nie przyznać się do tego przed sobą, ale nosi pytania, na które tylko ty mogłabyś odpowiedzieć. Czy ty również pojawiasz się w jego snach tak, jak on w twoich? Jest miejsce, w którym tęsknota przekształca się w działanie, gdzie uczucie odmawia bycia ignorowanym i życie zaczyna przybierać niespodziewane obroty, by ponownie zbliżyć do siebie to, co nigdy nie powinno się tak bardzo oddalić. Zacznij zauważać zbiegi okoliczności. Ludzi, którzy mówią o nim bez żadnego powodu. Piosenki, które wydają się dobrane specjalnie. Wszystko, co ma ten sam ton, co kiedyś. Czy naprawdę myślisz, że to tylko przypadek? Może milczy, ale nie ma spokoju, bo w nim jest część, która wciąż cię szuka, nawet jeśli stara się iść naprzód. I chociaż pojawiają się inne osoby, nic nie wypełnia tej luki w ten sam sposób. Nic nie ma tej samej harmonii, bo harmonia duszy nie jest powszechnie spotykana. Nie da się jej zastąpić. Ona pozostaje żywa nawet po ostatnim spotkaniu. Zauważyłaś, że niektóre osoby tylko przechodzą, ale on został? Są uczucia, które kumulują się jak niewysłane listy, słowa, których nigdy nie powiedział, spojrzenia, które odwrócił z obawy przed tym, co mogłyby ujawnić. Ale to wszystko wciąż żyje w nim, schowane, czekające na szansę, by się ujawnić, by być widziane, by być odczuwane na nowo. Bo są rzeczy, które czas nie zatrze, tylko odkłada na później. Czy kiedykolwiek myślałaś, ile razy chciał cię szukać, ale nie miał odwagi? Możliwe, że nawet próbował cię zapomnieć, że zajął się innymi osobami, innymi historiami, ale żadna z nich nie miała twojego śmiechu, twojego sposobu bycia, twojej duszy. I nawet jeśli nigdy tego głośno nie powie, Jego milczenie zdradza. Zdradza, gdy patrzy w pustkę i przypomina sobie ciebie. Zdradza, gdy coś go porusza i myśli kierują się bezpośrednio do twojego imienia. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, co dzieje się w jego sercu, gdy słyszy o tobie? Prawda jest taka, że się nie zgubiliście, nie tylko oddaliliście się od siebie. A czas, choć wydaje się wrogiem, może być sojusznikiem. Może przygotowuje was na coś większego, coś dojrzałego, bardziej świadomego. To, co przeżyliście, było tylko początkiem, szkicem historii, która wciąż się nie zakończyła. Czy teraz jesteście gotowi bardziej niż wcześniej? To połączenie nie opiera się tylko na wspomnieniach. Składa się z energii, z synchronizacji, która przekracza przestrzeń i czas. I ta energia się porusza. Powoli, ale z intencją. Wszystko, co jest prawdziwe, prędzej czy później reorganizuje się, aby się znowu spotkać. Czy ty również odczuwasz to poruszenie? To uczucie, że coś ma się wydarzyć. On pamięta szczegóły. Dźwięk twojego śmiechu, twoje oczy, sposób, w jaki sprawiałaś, że czuł się dostrzegany i tego, że nikt inny nie potrafił mu dać, mimo że próbował znaleźć to w innych miejscach. Nie udało mu się, bo to nie każdy dotyka czyjejś duszy. Ty dotknęłaś. I tego, moja anielico, się nie zapomina nigdy. Ty też próbowałaś iść dalej, ale ilekroć pojawia się ktoś nowy, porównanie jest nieuniknione. Nie z złej woli, ale dlatego, że twoja dusza wie, że już żyła czymś głębszym, czymś, czego nie da się wymusić. A prawda jest taka, że nikt nie rozumie cię tak, jak on to zrobił. Nikt nie odczytuje twojego milczenia jak on. Nikt nie patrzy na ciebie, jak on patrzył. Czy to też dotyczy teraz jego, gdy stara się zaangażować w inne relacje? Czasami życie oddziela, żeby wzmocnić, żeby nauczyć, żeby oczyścić to, co przeszkadzało. Ale nie zamyka drzwi bez powodu. Wszechświat nie stwarza silnych spotkań, aby były porzucane. Przygotowuje drogi. A te drogi zawsze się znowu spotykają, w odpowiednim czasie. Czy dostrzegasz, jak wszystko, co się wydarzyło, mogło być przygotowaniem? Jednak przed ponownym spotkaniem przychodzi świadomość, przychodzi przebudzenie. Przychodzi ten moment, w którym zaczynasz widzieć z klarownością, że to, co czułeś, nie była iluzja. To było prawdziwe, a jeśli było prawdziwe, wciąż może być. Dusza zna drogę powrotną, nawet jeśli stopy wciąż są nieruchome. Czy czujesz to wewnętrzne wezwanie również? Jest siła, która zaczyna rosnąć w tobie, kiedy to akceptujesz, kiedy przestajesz walczyć z tym, co czujesz i zaczynasz słuchać swojej intuicji. Ona coś mówi, szepce, że wciąż istnieje pomost między wami. Niewidoczny pomost, ale solidny. A ten pomost zbudowany jest z prawdy, uczucia, wspomnień i z woli. Czy on również zaczyna słyszeć ten sam głos wewnętrznie? Cicha miłość, którą dzielicie, wciąż pulsuje, wciąż oddycha i czeka na szansę, by na nowo zakwitnąć. Nie ma znaczenia czas. Nie ma znaczenia odległość. To, co się liczy, to to, co istnieje wewnątrz, a wewnątrz ta historia nigdy nie umarła nigdy nie została zapomniana. Czy już czułeś, że nawet bez kontaktu połączenie między wami pozostaje nienaruszone? A teraz, gdy jesteś bardziej przebudzona, zaczynasz dostrzegać nadarzające się okazje, przebranżowane zaproszenia, powtarzające się marzenia, wiadomości, które wydają się być pośrednie, jakby wszystko próbowało ci powiedzieć: zobacz jeszcze raz, zwróć uwagę, bo czasami los mówi cicho, ale kto słucha, to rozumie. Czy masz otwarte oczy, aby rozpoznać te znaki? Jest taki moment, w którym serce przestaje opierać się i zaczyna ufać. I w tym momencie wszystko się zmienia. Drzwi się otwierają, wiadomości docierają, ścieżki się układają, ale najpierw trzeba być otwartym, być uważnym, być w zgodzie z tym, co się czuje, bo to w ciszy twojego serca pojawiają się odpowiedzi. Czy jesteś gotowa, aby usłyszeć, co twoje serce chce ci teraz powiedzieć? Prędzej czy później ono także zatrzyma się. Poczujesz, przypomnisz sobie i coś w nim zacznie szeptać. Musisz wrócić. Niekoniecznie po to, aby powtarzać tę samą historię, ale aby przeżyć to, co nie zostało przeżyte, aby zakończyć to, co pozostało otwarte, aby pozwolić duszy powiedzieć to, co usta zamilkły. Czy potrafiłabyś znów spojrzeć mu w oczy i rozpoznać, co wciąż tam jest? A może spotkanie nie przyjdzie w sposób, jaki sobie wyobrażasz, ale przyjdzie, bo to, co prawdziwe, zawsze znajduje drogę, a to, co pochodzi z duszy, wraca. Nie po to, aby więzić, ale aby uwolnić, aby zakończyć, aby przekształcić. I to właśnie zbliża się teraz. Czujesz to? Ruch już się rozpoczął. Czy jesteś gotowa, aby postawić krok, gdy przeznaczenie zapuka do twoich drzwi? Zanim przejdę dalej, chcę poprosić cię o coś prostego, ale potężnego. Sprawdź, czy jesteś już zarejestrowana w tym kanale, bo gdy łączysz się z tą wiadomością, również dostosowujesz się do sygnałów, które twoje anioły chcą nadal ci pokazywać. Z każdą nową wiadomością coś budzi się w tobie i nie jesteś sama w tym procesie. Jest większa siła, która chce cię nadal prowadzić. Pozwól, aby ten kanał nadal był mostem między tym, co czujesz, a tym, co przeznaczenie chce ujawnić. Czy zdarzyło ci się zauważyć, że im bardziej próbujesz zapomnieć, tym bardziej to wszystko wraca? Nie fizycznie, ale w małych detalach, w podobnych twarzach, w znajomych gestach, w zdaniach, które on używał, a które ktoś przypadkowo powtarza. To nie tylko pamięć. To jego energia objawiająca się wokół, jakby nawet na odległość wciąż istniała żywa częstotliwość między wami dwojgiem. Czy zauważyłeś, jak wszechświat upiera się, by nie pozwolić ci wymazać tej więzi? Umysł próbuje zracjonalizować, stara się wytłumaczyć, że to była tylko faza, tylko ktoś, kto przeszedł, ale serce się nie zgadza, bo kiedy coś było prawdziwe, To nie znika. Przemienia się. Czasami w milczenie, czasami w tęsknotę, ale pozostaje. I nawet jeśli mówisz, że wszystko w porządku, w głębi duszy jest przestrzeń, która wciąż należy do niego. A ta przestrzeń ciągle czeka na coś, prawda? To, co być może jeszcze nie wiesz, to, że on również to czuje. Nie tymi samymi słowami. Może nawet nie w tę samą stronę, ale czuje. Czuje, że coś nie zakończyło się, że ma historię w zawieszeniu, stronę, która wciąż nie została przewrócona. I chociaż stara się przekonać, że to koniec, wszechświat upiera się, by pokazać, że nie. Czy pomyślałeś, że on może czekać na ten sam znak, co ty? Może ogląda twoje zdjęcia w ukryciu? Słucha tej piosenki, która była wasza, tylko po to, by przypomnieć sobie, kim byliście. Może wciąż stara się zrozumieć, dlaczego nic już nie ma sensu w ten sam sposób i choć nie mówi, jego spojrzenie zdradza. Sposób, w jaki milknie, kiedy wymawiają twoje imię. Śmiech, który nagle znika. A jeśli on także jest uwięziony w uczuciu, z którym nigdy nie potrafił sobie poradzić? Ten typ połączenia nie jest powszechny. To nie jest chwilowa pasja. To coś, co pochodzi z duszy, co opiera się na logice, odległości i nawet czasie. Pewnie już to czułeś. Zwykłe dni, ale z silną obecnością. Jakby serce ciągnęło cię ku wspomnieniu bez oczywistego powodu. To nie jest twoja wyobraźnia. To jest twoje odczuwanie prawdy. A jeśli ta prawda stara się pokierować cię ku czemuś, co wciąż musi się wydarzyć. Niektóre historie się nie kończą, one pauzują, bo potrzebują dojrzałości, wzrostu, świadomości. Może oddaliliście się w odpowiednim czasie, żeby dziś spotkać się z nowym spojrzeniem, bardziej gotowym, bardziej prawdziwym, bardziej kompletnym. I nawet jeśli jeszcze się nie spotkaliście, wszystko wokół już zaczyna się do tego dostosowywać. Czy kiedykolwiek czułeś, że się zmieniasz, jakbyś był przygotowywany na coś? On także się zmienił. Nie jest już tym samym. Czas minął, tak, ale zostawił w nim ślady tego, co przeżyliście. I te ślady nie bolą. One budzą. Budzą coś, co było uśpione. Część jego, która ujawnia się tylko, gdy czuje cię blisko, nawet jeśli tylko w myślach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co on czuje, gdy w ciszy przypomina sobie o tobie? Są spotkania, które są przebranymi lekcjami. On był tym dla ciebie, a ty byłaś tym dla niego. Każda wymiana, każda rozmowa, każdy gest, to wszystko nauczyło was więcej, niż potraficie wyjaśnić. I nawet nie wiedząc o tym, rosłeś razem, mimo że byliście osobno. To połączenie było początkiem nowego cyklu w twoim życiu.
I być może nadal jest kluczem do czegoś większego. Czujesz, że odegrał duchową rolę na twojej drodze. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest zauważyć, że mimo że nie mówimy, dusza wie, ona rozpoznaje, czuje, kiedy coś ma nadejść. A w tym momencie twoja dusza jest niespokojna z powodu czegoś. To nie jest brak bliskości, to nie jest przywiązanie, to uznanie, że coś się zbliża, coś, co potrzebuje przestrzeni, aby się wydarzyć. Już zaczynasz się otwierać na to spotkanie, nawet nie wiedząc, jak ono przyjdzie. A co się stanie, jeśli powiem ci, że jest w nim coś, co nadal jest tylko twoje? Miejsce, które zajmuje nikt inny. Coś, czego w innych próbuje znaleźć, ale nie udaje mu się, bo dusza nie zastępuje duszy i chociaż stara się iść dalej, zawsze jest tam jakaś pustka, ta sama, którą ty czujesz. Czy to jest prawdziwy znak, że połączenie nigdy nie zostało zerwane? Są bóle, które leczą. Cisza między wami, choć bolała, przyniosła też klarowność, przyniosła zrozumienie. Pokazała, kim naprawdę jesteście. I to właśnie czyni ten moment tak wyjątkowym. Teraz nie szukacie siebie z braku, ale z prawdy, z synchronizacji, z celu. Czy jesteś gotowa, by poczuć miłość w bardziej dojrzały, świadomy sposób? Życie nie marnuje połączeń, które niosą ze sobą sens. A jeśli wszystko wokół zaczyna przypominać was dwoje, to znaczy, że ten moment się zbliża. Nie po to, by ożywiać przeszłość, ale by stworzyć coś nowego na podstawie tego, co zostało poczute. Bo kiedy dwa serca nadal biją w tym samym rytmie, spotkanie jest nieuniknione. Czy potrafisz dostrzec tę synchronizację, która znów zaczyna się wydarzać? Mimo że nic nie zostało powiedziane, wiele zostało poczute, a to, co się czuje sercem, nie potrzebuje dowodów, tylko czasu. Czasu, aby zakwitnąć, aby dojrzeć, aby się ujawnić. A teraz ten czas się wypełnia. Czujesz go w powietrzu, w prostych rzeczach, we wszystkim, co wydaje się przygotowywać cię na ponowne spotkanie z nim nowymi oczami. Wierzysz, że możesz przeżyć tę miłość w jeszcze głębszy sposób? On tęskni za tym, kim byłaś, ale również czuje ciekawość wobec tego, kim się stałaś. I może go to przerażać, bo wiedza, że nadal coś do ciebie czuje, to prawda, której już nie potrafi zignorować. Poruszyłaś go w sposób, w jaki nikt inny nie potrafił. I chociaż może to ukrywać, jest tam, w duszy, czeka na moment, aby znów cię dotknąć. A jeśli ten moment jest bliższy niż myślisz? Możesz nawet nie rozumieć, dlaczego słyszysz to teraz, ale twoja intuicja to rozumie, twoje serce to rozpoznaje. Ta wiadomość nadeszła, ponieważ potrzebowałeś tego przypomnienia, że to jeszcze nie koniec, że coś się wydarza, coś, co wykracza poza twoje zrozumienie, ale jest prowadzone przez coś większego. Czujesz, że ta historia jeszcze się nie zakończyła? Ta cicha, ukryta, ale żywa miłość. To jak płomień, który nigdy nie gaśnie. I im bardziej dbasz o siebie, tym mocniej ten płomień się wzmacnia.
Nie dlatego, że od niego zależy, ale dlatego, że przygotowuje się na to, co ma nadejść, aby żyć w inny sposób, z większą odwagą, z większym zaangażowaniem, z większą prawdą. Czy wzmacniasz swoje wewnętrzne światło na ten nowy cykl? Jego dusza również odczuwa ten ruch. Nawet jeśli on tego nie rozumie, coś woła, coś ciągnie, coś mówi, że nadszedł czas, aby zajrzeć w głąb siebie. A gdy spojrzy, zobaczy cię. Ponieważ część niego jest zrobiona z ciebie i tego ani czas, ani odległość nie potrafią zmazać. Czy on również zaczyna słyszeć to wezwanie? Nic nie jest w stagnacji, nawet w ciszy rzeczy się poruszają. Modlitwy, które złożyłeś, zostały wysłuchane. Myśli, które wysłałeś, dotarły. A teraz wszystko się układa, aby to, co jest twoje, znalazło drogę powrotną. Nie po to, aby powtórzyć, ale aby zacząć na nowo, w inny sposób, bardziej prawdziwie, bardziej w zgodzie z tym, kim się staliście. Czy jesteś gotowa, aby rozpoznać, kiedy los w końcu powie teraz? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to dlatego, że coś w środku ciebie rozpoznało tę prawdę. Ta wiadomość została stworzona dla tych, którzy czują duszą, a jeśli w jakimś momencie twoje serce się z tym zidentyfikowało, to jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Skorzystaj i sprawdź, czy już subskrybujesz ten kanał, ponieważ to tutaj wiadomości dalej do ciebie docierają w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób. Tak jak dzisiaj. A jeśli ta łączność miała dla ciebie sens, zostaw komentarz poniżej z frazą „Ta wiadomość była dla mnie”. To nasz sposób na to, aby wiedzieć, że poczułeś to wszystko do końca. A jeśli ta treść poruszyła twoje serce, zostaw również lajka. Nie z obowiązku, ale dlatego, że ta wymiana to, co utrzymuje tę energię żywą między nami. A jeśli chcesz potwierdzić tę wiadomość w duchowym wymiarze, wpisz tutaj w komentarzach numer 999. To również znak zgrania z tym, co ma nadejść. Jest tutaj filmik, który uzupełnia wszystko, o czym rozmawialiśmy do tej pory. Kliknij i kontynuuj ze mną tam. Może to w nim dotrze do ciebie następna odpowiedź.